Dzień dobry, moje kochane wagi. Witam Was serdecznie w Waszym czytaniu na styczeń dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Oczywiście witam <clears throat> nie tylko zodiakalne wagi, ale również ascendentalne, księżycowe, a nawet wenusowe czy marsowe w wypadku mężczyzn jak najbardziej też. Moi kochani, zanim rozpocznę czytanie, chciałabym Wam jeszcze przypomnieć o tym, iż do końca miesiąca, do końca stycznia robię jeszcze prywatne czytania takie noworoczne właśnie na cały rok. A więc jeżeli ktoś jest zainteresowany taką formą, to pod filmikiem jest mail, można tam sobie napisać i umówić się na taką właśnie sesję prywatną z czytaniem całorocznym właśnie z tej okazji Nowego Roku. No to tyle, moi kochani, na początek. No i teraz już popatrzmy, co karty tutaj dla wag chcą pokazać na miesiąc styczeń. Ogólna energia pokazuje, że mm, będziesz być może, droga wago, taka zablokowana troszkę w tym miesiącu, tak? To jest taka energia, kiedy może nie do końca chcesz widzieć pewne rzeczy, czy nawet słyszeć. Nie do końca chcesz spojrzeć prawdzie w oczy. Trochę takie samo oszukiwanie, tak? Blokujesz się na takiej zasadzie. Nie chcę tego widzieć, nie chcę tego słyszeć, nie mów do mnie, nie pokazuj mi tego. Ja sobie wolę żyć w swoim matriksie i wierzyć gdzieś tam, że sytuacja wygląda inaczej niż wszelkie znaki na niebie i ziemi pokazują. Dlaczego tak? No, masz jakieś pewnie obawy, że... Bo to zazwyczaj jest tak, że już z tyłu głowy gdzieś tam czujemy, że coś się dzieje, tak? I masz tutaj taką obawę, że być może ciężar tej sytuacji będzie tak duży, czy te problemy, które gdybyś spojrzała rzeczywiście na to wszystko, przejrzała na oczy, tych problemów byłoby na tyle dużo, trzeba by było jakieś decyzje podjąć, może, może nawet jakieś radykalne, może jakieś cięcia. Wydaje ci się, że nie masz na to siły i że nie chcesz się z tym zmierzyć. No i stąd to właśnie no, udawanie, że czegoś nie widzę. No prawda jest jednak taka i karty radzą, aby jednak z tym problemem się zmierzyć. Nawet jeżeli wydaje ci się, że ty sobie z tym nie poradzisz, prawda jest zupełnie inna. Ty sobie doskonale poradzisz, ponieważ masz w sobie wielkie, ogromne pokłady siły, pokłady odwagi i jak najbardziej ta sytuacja na pewno cię nie przygniecie ani nie przerośnie. Natomiast dopóki jakby nie odważysz się, tak, nie zrobisz tego pierwszego kroku, aby zrzucić opaskę z oczu i przyjrzeć się temu wszystkiemu, jak to rzeczywiście wygląda, jakie są fakty, no to do tego momentu zmierzyć się z tą sytuacją nie dasz rady, nie ma, nie ma możliwości. Więc karty mówią, No jeżeli masz taką potrzebę, to jeszcze chwilkę poczekaj, ale przygotuj się już mentalnie do tego, że trzeba będzie stanąć do, te, do, no można powiedzieć, może nie do walki, ale do takiego zmierzenia się z tym wszystkim. Natomiast jest tutaj takie no jakby zabezpieczenie, czy nie wiem jak to nazwać, podpowiedź ze strony kart, że dasz radę. To jest ciężar, owszem, to nie jest sytuacja łatwa, ale ty sobie z tym poradzisz, bo jesteś lwicą tutaj. Masz siłę, masz moc, masz odwagę, uwierz w siebie, masz wszystkie potrzebne tutaj moce i pomoce z zewnątrz też, aby tę sytuację ogarnąć, więc dasz rady. Na pewno trzeba uważać, aby to nie skończyło się czymś takim, że jeżeli już zaczęłabyś się czemuś tam przyglądać, tak, bo to mm, do pewnego momentu się bronisz przed tym, tak, a w pewnym momencie, jeżeli już odważysz się zrzucić tą opaskę z oczu, dojrzysz prawdę, zrozumiesz, jak ta sytuacja wygląda, doinformujesz się pewnie jeszcze, dopytasz, to żeby nie wpaść w nadmierne właśnie szukanie, czyli mm, to, co trzeba wiedzieć, to trzeba wiedzieć i tego się dowiedz. Natomiast nie wpadaj już w jakieś takie plotki, dopytywania się jakichś tam szczegółów, które być może nic innego nie dają, jak tylko cię zranią, bo, bo czasem to właśnie tak jest, że wystarczy wiedzieć coś po wierzchu i to już powinno wystarczyć, tak? To już jest dla ciebie wystarczającym dowodem na to, że należy się od sytuacji odciąć, należy to zostawić za sobą, zostawić te problemy, niech się ktoś inny tym martwi, po prostu od tego odejść, bo ciebie to nie dotyczy. Zostać sama dla siebie, przeczekać to, dać sobie troszkę luzu, troszkę czasu. Natomiast jak zaczynamy w tym grzebać tak nadmiernie, to grzebiemy, grzebiemy, a chcemy jeszcze wiedzieć to i tamto. I no niestety, ale sytuacja staje się tak ciężka, że w głowie mamy już niesamowity miszmasz. Wszyscy, całe nasze myślenie zaczyna się tak kłębić i tak odwracać, że w pewnym momencie już w ogóle nie wiemy, co jest prawdą, co fałszem, co jest naszym jakimś tam wymysłem czy wytworem naszej wyobraźni i możemy się w tym wszystkim bardzo pogubić. Natomiast tutaj trzeba by było tak delikatnie poprzez umysł, z odrobiną cierpliwości, wytrwałości, dowiedzieć się to, co trzeba i nie wchodzić już w głębiej.
Bo wchodzenie w głębiej uruchomiłoby w was może jakieś pokłady zazdrości, złości, jakiejś takiej obrony niepotrzebnej przed tym wszystkim. A tutaj, jeżeli tak faktycznie sytuacja wygląda, to po prostu może trzeba się odciąć i zostawić. Niech tam sobie ktoś w tym we własnym błotku się tapla, a ciebie niech to po prostu nie dotyczy. I tak myślę, że tak byłoby dobrze zrobić. No będziesz miała w tym miesiącu okazję też, droga Wago, potrenować swoją cierpliwość czy swoją wytrwałość, tak? Bo pewnie staniesz nieraz przed sytuacją, że właśnie no nie wszystko będzie się działo już, tu i teraz, tak jakbyś chciała, tylko trzeba będzie właśnie na pewne rzeczy poczekać. Nawet jeżeli wydaje ci się, że już jesteś gotowa, że już stoisz tutaj silna, w takiej pozycji gotowej do wszystkiego, bronisz sama siebie, czujesz tą moc, to jednak pewne rzeczy jeszcze muszą dojrzeć i na pewne rzeczy trzeba troszeczkę zaczekać. Ważne jest też, aby mieć taki obraz, no powiedziałabym może z wielu stron, tak? Albo popatrzeć na coś z boku, albo w ogóle z innej perspektywy, wczuć się w czyjąś na przykład sytuację, tak empatycznie podejść do kogoś, na zasadzie takiej, że może też nie wszystko jest takie, jak tobie się wydaje, czy takie, jak ktoś ci mówi, bo, bo właśnie no, masz inny punkt widzenia, tak? Więc spróbuj spojrzeć na pewne rzeczy tak jakby z perspektywy tego kogoś. Być może to ci wiele wyjaśni, być może to ci pozwoli poznać czyjeś motywacje jakieś głębokie, których tak na pierwszy rzut oka nie widać. Dopiero trzeba się nad tym zastanowić, przemyśleć i wtedy dopiero to widzimy. Tutaj też waga może być, ym, może być postawiona w obliczu jakichś urzędów, czy nawet sądów, tak? Możesz załatwiać jakieś sprawy urzędowe. Najprzypuszczalniej nie pójdzie to tak, jakbyś chciała po twojej myśli i, i w jakimś szybkim tempie. Chociaż powiem tak, no to nie będą, jeżeli by to była sprawa w sądzie, czy, czy jakieś sprawy urzędowe, to nie o to chodzi, że te sprawy się nie uda załatwić, że, że je przegrasz. Raczej powiedziałabym, że na efekty trzeba będzie jeszcze poczekać, że tak jakby wszystko się będzie gdzieś przeciągać w czasie, takie zatrzymania będą, tak? Nie będzie się wszystko toczyło takim rytmem, jak mogłoby się toczyć, w takim czasie, jak to powinno być, tylko będą opóźnienia i będzie to się wszystko przesuwać w czasie i niestety, ale no będziesz trenować tą swoją właśnie cierpliwość i wytrwałość, o czym mówiłam już wcześniej.
Nie wpadaj też tutaj, droga Wago, w taką energię nadmiernej kontroli, żeby nie było tak, że na przykład <clears throat> zdarza się jakaś sytuacja, która uruchamia w tobie zazdrość i zaczynasz na przykład, nie wiem, no, przeglądać mężowi kieszenie, czy komórkę, czy, czy nie wiem co, laptopa, szukać jakichś informacji. Nie wpadaj w taką energię, bo to jest droga donikąd. To jest droga, która wpędzi cię tylko i wyłącznie no, w chaos w głowie i, i w mętlik w głowie ci, ci zrobi po prostu. Więc nie, w, nie wchodź w taką, broń Boże, mm, energię. Bo raczej tutaj niczego się nie dowiesz takiego, yy, <laughs> co byś chciała wiedzieć rzeczywiście. Czasem jest tak, że pewna wiedza nas niestety, ale nie uwalnia, tylko zniewala. Więc niczego dobrego się tutaj nie dowiesz, natomiast zrobisz sobie taki miszmasz w głowie i taki chaos, że nie będziesz sobie potem mogła z tym poradzić. No i cóż by tu jeszcze dodać, moi kochani? Myślę, że ważne jest dla Wagi tutaj, aby uwierzyła w siebie. Działała szczerze, działała otwarcie. Nie blokowała się, odważyła się na to, na te kroki, tak? Na te kroki, które są tu od ciebie jakby wymagane niemalże. Przygotuj się owszem do tego, jeżeli czujesz, że nie możesz już tego kroku zrobić, to przygotuj się, przemyśl sobie to, poukładaj sobie to w głowie. Poszukaj gdzieś tam chwili samotności, tak żeby sobie to właśnie wszystko poukładać, zastanowić się, jak to mogłoby być po kolei. Przeanalizuj. No ale potem już po prostu wobec tego problemu stań z otwartą przyłbicą i się po prostu z nim zmierz. No i myślę, że sobie doskonale dasz radę. Mm. To tyle, moi kochani. Życzę, aby ten miesiąc był dla Was miesiącem, który będziecie dobrze wspominać, moje kochane wagi. Do usłyszenia już wkrótce.